What would you do if I sang out of tune?
Cudowne lata.
Would you stand up and walk out on me?
W rolach głównych.
Lend me your ears and I'll sing your song. I will try not to sing out of key. Oh, I, all I need is to get. I say I'm gonna get high. Oh, oh yeah.
Odcinek dwudziesty pierwszy. Square Dance.
Some people pass through your life and you never think about them again.
Niektórzy ludzie przewijają się przez twoje życie i nigdy więcej o nich nie myślisz.
Some you think about and wonder whatever happened to them.
Innych wspominasz i zastanawiasz się, co się teraz z nimi dzieje. Może jest dentystą?
Dentist, maybe. Gossip columnist.
Dziennikarką zajmującą się plotkami?
No, divorce lawyer.
Nie, raczej adwokatem od rozwodów.
Some you wonder if they ever wonder what happened to you.
Zastanawiasz się, czy oni kiedykolwiek zastanawiają się, co się dzieje z tobą.
And then there are those you wish you never had to think about again.
Są też tacy, o których chciałbyś raz na zawsze zapomnieć.
But you do.
Ale nie możesz.
All right, over here, form up in two lines.
Chodźcie tutaj, ustawcie się w dwuszeregu. O co chodzi?
What's this all about? Beats me.
Mnie nie pytaj.
Today, people, and all this week, we'll be studying Unit seven of your physical education curriculum handbook.
Chłopaki, od dziś przez cały tydzień będziemy przerabiać rozdział siódmy podręcznika wychowania fizycznego.
Unit seven.
Rozdział siódmy.
It smacked of romance, faraway places.
Źródło romantycznych uniesień z odległych epok.
Unit seven,
Rozdział siódmy.
square dancing.
Square Dance. Square Dance?
What is it?
Co to jest?
What can it do for you?
Do czego może się wam przydać?
Dorky or what?
To coś idiotycznego. Z pewnością.
Definitely dorky.
I mean, come on, square dancing?
Dajcie spokój, Square Dance?
What, in case we ever crash-landed in the Ozarks?
Na wypadek przymusowego lądowania w górach Ozark?
On the other hand, it might have its finer aspects.
Ale z drugiej strony mogło to mieć również swoje plusy.
Yep, nothing wrong with a little square dancing.
Tak, trochę tańca nikomu nie zaszkodzi.
All right, listen up.
Dobra, słuchajcie.
Now that the ladies have joined us, we're going to assign partners for the week.
Teraz, gdy już dołączyły do nas panie, wyznaczymy partnerów na tydzień.
Finland and Bryce, step to the center.
Finland i Bryce. Wystąp.
This was critical. We were being matched for a week.
Sytuacja stała się krytyczna. Partnerzy byli dobierani na cały tydzień.
In seventh grade terms, that translates to about eleven years.
W przeliczeniach klasy siódmej oznacza to mniej więcej jedenaście lat.
Casimir and Reed.
Casimir i Reed.
God, I sure hope I don't get a loser.
Boże, mam nadzieję, że nie trafię na jakąś ofermę.
I know what you mean.
Wiem, o czym myślisz.
Pfeiffer and Gambowski.
Pfeiffer i Gambowski.
Okay, so Paul had hit the jackpot.
Paul rozbił bank, ale nie martwiłem się, bo jeszcze sporo owieczek zostało na pastwisku.
I wasn't worried. Still plenty of fillies left in this pasture.
Arnold
Arnold?
Here we go.
Jazda.
Lucky, lucky, lucky.
Ciepło, ciepło, ciepło.
and Farquhar.
I... Farquhar.
And suddenly, my life was over.
Nagle moje życie przestało mieć sens.
I'd just been partnered with Margaret Farquhar, the flagship for seventh grade weirdness.
Moją partnerką została Margaret Farquhar, największy dziwoląg w siódmych klasach.
Some people marched to the beat of a different drummer.
Niektórzy ludzie maszerowali w rytm tych samych werbli.
Margaret had her own percussion section.
Margaret miała swoją własną sekcję perkusyjną, tak?
Yes?
Are we gonna do-si-do?
To się zaczyna od do-si-do?
We'll get to that.
Tak się zaczyna.
Yes?
Why is it called do-si-do?
Dlaczego mówi się do-si-do? Bo tak się mówi.
Because that's what it's called. Arnold?
Arnold?
Is that clockwise or the other way around?
Czy tańczy się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy odwrotnie?
Did I ask for questions?
Czy ja prosiłem o pytania?
I always ask for questions.
That was Margaret.
Zawsze proszę o pytania. To była cała Margaret.
She could get on the nerves of any teacher, including Gandhi.
Potrafiłaby zdenerwować każdego nauczyciela, łącznie z Gandhim.
Arnold, step to the center now.
Arnold, wystąp?
Go get him, Tiger.
Do dzieła, tygrysie.
All right, first things first.
Dobra, na początek ukłon i dygnięcie.
The bow and curtsy.
It was gonna be a long week.
Zapowiadał się długi tydzień.
Hey, Arnold.
Here it came.
Stało się.
The sharks to the kill.
Rekiny ruszyły na łów.
Pretty happy out there with Farquhar.
Wyglądałeś na całkiem szczęśliwego z tą Farquhar.
Yeah, thrilled.
Tak, dreszcze mnie przeszły.
Oh, excuse me, but uh, why is it called a do-si-do?
Przepraszam, ale dlaczego mówi się do-si-do?
Scrub behind your ears, Arnold?
Drapiesz się za uszami, Arnold?
Gotta watch out for cooties.
Coś cię gryzie?
Okay, I had to nip this in the bud.
Musiałem zdusić to w zarodku.
I had a reputation at stake here.
Chodziło przecież o moją reputację.
Well, maybe I'll be sick this week and one of you will have to dance with her.
Być może w tym tygodniu zachoruję i któryś z was będzie musiał z nią zatańczyć.
Keep this boy healthy.
Dbajcie o jego zdrowie.
Duh. Duh.
Okay, I'd handled that pretty well.
Całkiem nieźle z tego wybrnąłem, poza tym to była tylko banda głupoli, mogłem sobie z nimi poradzić.
Besides, they were just a bunch of goofy guys. I could deal with them.
I hear you're in love.
Słyszałem, że jesteś zakochany.
I hear you really, really want her. An hour a day isn't enough, huh?
Słyszałem, że naprawdę jej pragniesz. Godzina dziennie to za mało, co? Zamknij się, Wayne.
Shut up about what? Nothing.
Na jaki temat ma się zamknąć?
Kevin was square dancing in gym today.
Na żaden. Kevin tańczył dziś na gimnastyce square dance.
What kind of sport is that?
Square dance? Co to za sport?
Don't they teach wrestling anymore?
Oh, I don't know, honey.
Nie uczą już zapasów? Nie wiem, kochanie, ale jestem pewna, że to wyrabia koordynację
I'm sure it teaches good eye-foot coordination.
So, uh, who'd you get as a partner, Kev?
oczu i stóp. A kto jest twoją partnerką, Kev? Pewna dziewczyna.
Some girl?
Pewna dziewczyna.
Surely you're too modest.
Well, who was it, Kevin?
Doprawdy, jesteś zbyt skromny. Kto to taki, Kevin?
Margaret Farquhar.
I didn't get that.
Margaret Farquhar. Nie słyszałam.
Could you speak up?
Czy możesz powiedzieć głośniej?
Margaret Farquhar?
Margaret Farquhar?
Trudy Farquhar's sister?
Siostra Trudy Farquhar?
She's a little different, isn't she?
Ona jest trochę inna, prawda?
Are you kidding?
Żartujesz?
She's a joke.
Ona jest pośmiewiskiem, za dużo gada.
She's a gleep. Sorry, Kevin.
Przepraszam, Kevin.
Hey, I didn't pick her.
To nie ja ją wybrałem.
Besides, first thing tomorrow, I'm gonna dump her.
A poza tym jutro ją rzucę.
Kevin, that's not very nice.
To nieładnie. Kevin, nie zrobisz tego, prawda?
You wouldn't really do that, would you?
But just because she's different doesn't mean you can't be nice to her.
To, że jest inna, wcale nie znaczy, że nie możesz być dla niej miły. Ona po prostu jest niezbyt popularna.
She's just not popular, okay?
Uh-oh.
Fatalny błąd.
Fatal mistake. I'd opened the door for the most dreaded words in the dictionary of kiddom.
Użyłem najbardziej przerażających słów w dziecięcym słowniku.
Kevin, I expect more of you than that.
Kevin, nie spodziewałam się tego po tobie.
Ouch!
All join hands, circle left.
Podaj rękę, w lewo skręć. Śmiało naprzód rusz.
Promenade the hall.
Śmiało naprzód, porzuć wstyd, chwyć swą panią, trzymaj rytm.
Promenade, now don't be shy. Grab your lady and pass on by.
What do mothers know?
Co te matki wiedzą?
Let them spend a morning on the slippery slopes of seventh grade society.
Niechby tak spędziły chociaż jeden poranek na śliskich ścieżkach społeczności siódmej klasy.
Girls to the center, form a star.
Dziewczęta do środka, róbcie gwiazdę.
Suddenly I felt singled out.
Nagle poczułem, że odsunięto mnie na bok.
Boys to the center, same as before.
Chłopcy do środka tak samo jak przedtem, że jestem napiętnowany.
A marked man.
Having fun? In your dreams.
Dobrze się bawisz?
Looks like love to me.
Chyba w twoich snach. To mi wygląda na miłość.
<laughs> Are you kidding?
Żartujesz?
She makes me want to...
Mam jej potąd.
Kevin, I expect more of you than that.
Kevin, nie spodziewałam się tego po tobie.
All right, Mom. All right.
Dobrze, mamo, w porządku. Tak więc, zbierając w sobie wszystkie ludzkie uczucia, jakimi
So, summoning up all the humanity I could muster,
Now bow to your partners.
dysponowałem, teraz ukłońcie się partnerom.
Class dismissed.
Możecie wychodzić.
I fulfilled my moral responsibility.
Spełniłem mój moralny obowiązek.
See you, Margaret.
Cześć, Margaret.
And that was that.
I starczy.
Hi, Kevin.
Cześć, Kevin.
Uh-oh, keep going.
Nie zatrzymuj się.
I'm standing in the hall.
Wyszłam z klasy. Nie odwracaj się.
No, don't turn around.
Uh, Miss Finley sent me out here.
Pani Finley mnie tu wysłała. Mówi, że zadaję za dużo pytań.
Says I ask too many questions. Were you in the bathroom?
Byłeś w łazience?
Great. I'd said three words to her.
Świetnie, jeśli powiem do niej teraz trzy słowa, to będziemy
Now we were going to have to have a whole conversation.
I have to go a lot, too.
musieli odbyć całą rozmowę. Ja też muszę często chodzić, jeśli rano wypiję zbyt dużo wody.
When I drink too much water in the morning. Do you like bats?
Lubisz nietoperze?
Bats? I have a fruit bat.
Nietoperze? Mam w domu nietoperza.
Mama, this chick was weird.
O matko, jaka ona była dziwna.
Do you like the name Mortimer?
Podoba ci się imię Mortimer?
Look, I have to get back to class. What class?
Muszę wracać na lekcję. Na jaką?
I gotta go.
Muszę iść.
Okay, did you I gotta go, Margaret.
Dobra, czy ty kiedyś... Muszę już iść, Margaret.
Well, I'd learned one thing.
Przynajmniej jednego się nauczyłem.
Never go to the boys' room alone.
Nigdy nie chodź sam do męskiej toalety.
Stay in groups.
Trzymaj się w grupie.
Heidi wore perfume today, the kind I'm allergic to.
Heidi użyła dziś nawet perfum, ale takich, na które jestem uczulony.
But when I sneezed, she said, Gesundheit.
A kiedy kichnąłem, powiedziała mi Gesundheit.
She could have just said bless you, but she gave it to me in German.
Mogłaby po prostu powiedzieć na zdrowie, ale musiała koniecznie po niemiecku.
You're an animal, Paul. Yeah.
Co z ciebie za bydle, Paul?
I'm gonna go get an ice cream sandwich. Gotta keep up that strength.
Strzelę sobie loda, muszę utrzymać formę.
Amazing. Fate had given Paul Heidi Gambowski and me, Batgirl.
Zdumiewające. Los zesłał Paulowi Heidi Gumbojski, a mnie dziewczynę z nietoperzem.
Heck, it was almost funny, you know.
To było prawie zabawne.
Margaret!
Uh-uh, not acceptable.
Nie do przyjęcia, nie w miejscu publicznym, na pustym korytarzu być może, ale nie w
Not in public. An empty hallway maybe, but not a cafeteria.
Do you like jelly?
stołówce. Lubisz galaretkę?
You can't sit here.
Nie możesz tu siedzieć.
I almost fell down during the grand right and left today.
Dziś prawie upadłam w czasie obrotów, zauważyłeś?
Did you notice?
The nerve of this kid.
Ale ten dzieciak miał tupet.
I, I have these seats.
Te miejsca są zajęte.
I went ice skating once, and I fell down a lot.
Chodziłam kiedyś na łyżwy i bardzo często się przewracałam, ale trzeba wsiąść na konia i jechać
But I always think you gotta get back on that horse and ride.
Jeez, what'd I have to do here?
dalej.
Call Western Union?
Co ja miałem zrobić? Dzwonić do Western Union?
Margaret!
I expect more of you than that.
Nie spodziewałam się tego po tobie.
Okay.
Dobra, nie powiem jej.
So I wouldn't tell her.
Po prostu będę jadł szybko.
I just eat fast, very fast. No moral law against that, was there?
Chyba żadne prawo moralne tego nie zabrania.
Do you like to ice skate?
Lubiłeś jeździć na łyżwach?
Where were you born?
Don't chew, swallow, then get the heck out of there.
Nie żuj, tylko połykaj i spływaj stąd.
Bats don't eat breakfast either.
Już
Almost home now.
You think Mortimer's a good name for a bat?
prawie w domu?
I'm finished. Bye.
Skończyłem, cześć.
But you didn't even answer bye.
Nie odpowiedziałeś nawet na moje cześć.
There, I'd made it.
Dobra, udało się.
No cooties on me, right?
Nic mnie nie gryzie, jasne?
Are you and Margaret going steady now?
Czy ty i Margaret chodzicie ze sobą?
Hey, Romeo.
Cześć, Romeo.
Yeah, Romeo and Farquaad.
Romeo i Farquhar.
Oh, Romeo, oh, Romeo, where Farquaad go, Romeo?
Romeo, Romeo, gdzie Farquhar tam, Romeo?
I needed help.
Potrzebowałem pomocy.
Paul, do me a favor?
Paul, możesz wyświadczyć mi przysługę?
Sure, name it.
Jasne, o co chodzi.
Let me dance with Heidi today.
Pozwól mi dziś zatańczyć z Heidi.
Not on your life.
Nie ma mowy.
Well, I was on my own.
Cóż, byłem zdany wyłącznie na siebie.
There was only one way to put the brakes on with Margaret.
Był tylko jeden sposób, by uwolnić się od Margaret.
Hi.
Cześć.
Snubber.
Mieć ją w nosie.
Now take your lady by the hand.
Teraz weźcie panie za rękę.
Oh, I, I sprained my wrist.
Zwichnąłem nadgarstek.
<laughs> Why hadn't I thought of this before?
Czemu wcześniej na to nie wpadłeś?
All join hands, circle left.
Podaj rękę, w lewo skręć.
Yep, it was working.
Tak, to działało.
Like a charm.
Jak czary.
Circle left around the ring.
Obróć w lewo, dookoła, naprzód, naprzód.
Parade, parade, you're going the right way. Parade, parade, you're going the other way.
Idziecie w prawo, naprzód, naprzód, idziecie w drugą stronę.
This was gonna be tricky.
Całkiem pomysłowe.
All right.
Dobrze.
We'll try again tomorrow.
Jutro spróbujemy jeszcze raz.
Success.
Sukces.
She'd finally gotten the message.
Wreszcie pojęła, o co chodzi.
I'll get it.
Ja otworzę.
Did you know you only live five streets down and three across?
Wiedziałeś, że mieszkasz tylko pięć ulic i trzy przecznice ode mnie?
Maybe one thing that made Margaret a social pariah was she didn't know how to take a hint, subtle or otherwise.
Jednym z powodów, dla których Margaret była społecznym pariasem, było to, że nie potrafiła zrozumieć żadnej aluzji.
I brought Mortimer. He's sleeping. You want to see?
Przyniosłam Mortimera.
No, don't encourage her.
Śpi. Chcesz go zobaczyć?
Margaret, you can't stay.
Nie, nie zachęcaj jej. Nie możesz zostać. Muszę
I have, um, homework
Homework.
odrobić lekcję.
and, uh...
Uh, doctor's appointment.
Pójść do lekarza.
Do you have a water tap with water?
Masz tu jakiś kran z wodą?
Look, I'm really, really busy.
Słuchaj, jestem naprawdę zajęty, bardzo zajęty, więc...
Really, really, really busy. Kevin? So...
Kevin, kto przyszedł?
Who is that at the door?
Margaret?
Margaret?
Uh-oh, I could see Mom's radar working overtime.
Radar mamy pracował nieustannie. Za jakieś trzy sekundy zakocha się.
In about three seconds, she was gonna fall in love.
She can't stay, Mom.
Ona nie może zostać, mamo.
Now, I'm sure she can stay for just a little while.
Jestem pewna, że może zostać, chociaż na chwilę,
Can't you, Margaret?
Well, fine.
prawda, Margaret?
Why don't we just adopt her?
No dobra, dlaczego od razu jej nie zaadoptujemy?
Maybe she'd like to sit down.
Może chciałaby usiąść.
That was it.
Tak jest.
Margaret was in like Flynn.
Margaret poczuła się jak u siebie w domu.
This is my bat.
To mój nietoperz.
But hold on here.
Ale uwaga, nietoperz nie wpadnie pani we włosy, chyba że jest tam jakieś robactwo.
Bat? You won't go in your hair unless there's bugs there. I would have brought Isabel, too, but her terrarium's too hard to carry.
Chciałam przynieść Izabel, ale jej terrarium jest
Isabel? My tarantula.
Holy cow.
zbyt ciężkie. Izabel to moja tarantula.
Bats and spiders?
O rany, nietoperze i pająki, ulubione
Two of Mom's personal favorites.
I also have a lizard, but he's sick.
zwierzątka mamy. Mam też jaszczurkę, ale jest chora.
Oh.
Czy Margaret wiedziała, co robi?
Did Margaret know what she was doing?
That's too bad.
To niedobrze.
I hope he feels better.
Mam nadzieję, że poczuje się lepiej.
Amazing. Missus Be Nice to Everyone had been chased out of her own kitchen.
Zdumiewające. Pani bądź miły dla każdego została wyrzucona z własnej kuchni.
I, I guess your mother doesn't like bats.
Twoja mama chyba nie lubi nietoperzy.
No.
Nie.
Yeah, neither does mine.
Moja też. No to może usiądziesz?
So, uh, you want to sit down?
And so I spent an hour with the most unpopular girl in school.
Tak właśnie spędziłem godzinę z najbardziej niepopularną dziewczyną w szkole.
Do you know where the word tarantula comes from?
Wiesz, skąd się wzięło słowo tarantula?
Well, they had this disease in Europe that if you got it, made you jerk around like you were dancing, and they thought it came from the spider.
W Europie panowała taka choroba. Kiedy człowiek się zaraził, to biegał jak wariat i wyglądało to tak, jakby tańczył.
She was weird, all right. The funny thing is, she was also interesting.
Rzeczywiście była dziwna, ale zabawna rzecz, na swój dziwny sposób była
In a weird way.
So they named the spider after the dance.
także interesująca, więc nazwali pająka od nazwy tańca Tarantella, tarantula.
Tarantella. Tarantula. Margaret, can I ask you something?
Margaret, czy mogę cię o coś zapytać?
Why do you have three pigtails?
Dlaczego nosisz trzy warkoczyki?
Because you never know when you're going to need an extra rubber band.
Bo nigdy nie wiadomo, kiedy ci się przyda dodatkowa gumka.
I'd never met anyone like her.
Do tej pory nie spotkałem nikogo takiego jak ona.
Not that I liked her, you understand.
Nie żebym ją lubił, ale jednak...
Still.
So your dad was in the army?
A więc twój tata był w wojsku?
We travel a lot.
Bardzo wiele podróżowaliśmy.
Do you know anyone who's been to twelve schools in eight years?
Czy znasz kogoś, kto był w dwunastu szkołach w ciągu ośmiu lat?
That's a lot of schools.
To bardzo dużo.
Bats are good travelers.
Nietoperze są dobrymi podróżnikami.
Dogs you have to leave behind.
Psy trzeba zawsze zostawiać.
Kevin, will your friend be staying for dinner?
Kevin, czy twoja przyjaciółka zostanie na kolacji?
Now that was a picture.
To byłby piękny obrazek.
Margaret, Mortimer, Mom and Dad, and...
Margaret, Mortimer, mama, tata
Wayne!
i Wayne.
Margaret!
Margaret, musisz już iść.
You gotta go. Now?
Już?
Yes, now. Can I have another drink of water?
Tak, już. Czy mogę prosić jeszcze trochę wody?
Here, here's your glass. There's a hose up the street around the corner.
Proszę, masz tu szklankę, na rogu ulicy jest hydrant.
Kevin!
Przykro mi, mamo.
Sorry, Mom, it was ditch her or die.
Well, maybe you could come to my house sometime.
Może wpadłbyś kiedyś do mnie?
Sure, sure.
Oczywiście.
If you come tonight, you can meet Isabel.
Gdybyś przyszedł dzisiaj, mógłbyś zobaczyć Izabel.
I- I'll be there. Is that a promise?
Przyjdę. Przyrzekasz, mamo?
Uh, yeah, okay, I promise.
Tak, przyrzekam.
Really, you promise?
Naprawdę?
I promise.
Przyrzekam.
What'd I miss here?
Na co się spóźniłem?
Nothing.
Na nic.
Nope, nothing.
Nie, nic.
Nothing at all.
Zupełnie nic.
Except for one meaningless little promise.
Poza jednym małym, nic nieznaczącym przyrzeczeniem.
That night I went to Margaret's house, but only because I'd promised.
Tamtego wieczoru poszedłem do domu Margaret, ale tylko dlatego, że przyrzekłem. No dobra, być może nie tylko dlatego.
Okay, maybe it was more than that. Heck, she did have a tarantula in there.
Kurczę, ona tam miała tarantulę.
And it was dark.
No i było ciemno.
No one would ever see me.
Nikt by mnie nie zobaczył.
Unless, of course, someone happened to pass by.
Chyba że ktoś przechodziłby akurat tamtędy, ktoś, kogo znałem, ktoś, kto znał Margaret, ktoś taki jak...
Someone I knew. Someone who knew Margaret. Someone like...
Kevin! Patrzcie, to Kevin Arnold. Włączcie reflektory. Uwaga, sąsiedzi! Oto Kevin Arnold przyszedł do Margaret Farquhar.
Coming!
Już idę.
Hello?
All in all, I guess I lost my nerve.
Koniec końców puściły mi chyba nerwy.
Hey, how'd you get those scratches on your arm?
Skąd masz te zadrapania na ręce?
I don't know.
Nie wiem.
Looks like you fell on a pricker bush.
Wygląda, jakbyś wpadł w kolczaste krzaki.
Paul, where do you come up with this stuff?
Skąd ci to przyszło do głowy?
How do you know I didn't get into a fight with a cat or something?
Skąd wiesz, czy nie walczyłem z kotem?
Well, you see, these scratches are lighter, and a cat's are, you know.
Te zadrapania są jaśniejsze, a koty, no sam wiesz, Paul.
Paul, I just have to be by myself for a while, okay?
Muszę przez chwilę zostać sam.
Sure. But I still say it looks like you fell on a pricker bush.
Oczywiście, ale mówię ci, że to wygląda tak, jakbyś wpadł w krzaki.
I'd made my decision.
Podjąłem decyzję.
This couldn't go on.
Tak dłużej być nie mogło.
It was time to deal with it once and for all.
Nadszedł czas, aby załatwić to raz na zawsze.
Margaret?
Margaret.
Hi, Kevin.
Cześć, Kevin.
Were you at my house last night?
Byłeś u mnie wczoraj wieczorem.
My bell rang. Did you ring my bell?
Dzwonek zadzwonił. Czy to ty dzwoniłeś?
That's right. Pour on the old guilt, why don't you?
Tak jest. Cierp za stare winy. Czemu nie?
My mother made popcorn.
Moja mama zrobiła prażoną kukurydzę.
Margaret, I can't talk to you anymore.
Margaret, nie mogę więcej z tobą rozmawiać.
What?
Co?
And then I had an idea.
No i wtedy wpadłem na pomysł.
A great idea.
Świetny pomysł.
Well, you know, I like you, and I think you're really nice.
Wiesz, lubię cię i uważam, że jesteś naprawdę miła, więc nadal możemy ze sobą rozmawiać.
So we could talk to each other, but not at school.
Nie w szkole.
Or at my house.
Ani u mnie w domu.
Or in front of anybody.
Ani przy ludziach.
But, you know, we could still be friends, you know.
Ale wiesz, możemy nadal być przyjaciółmi.
Just no one would have to know about it.
Tylko nikt nie może się o tym dowiedzieć.
We'd be, um,
Będziemy takimi
secret friends.
potajemnymi przyjaciółmi, dobra?
Okay?
Zowie, talk about a solution.
Ale rozwiązanie.
Secret friends?
Potajemnymi przyjaciółmi?
Well, yeah.
Coś w tym rodzaju.
The funny thing is, I actually believed she'd jump at the opportunity.
Zabawne, ale wierzyłem, że ona podchwyci ten pomysł.
You don't want to talk to me?
Nie chcesz ze mną rozmawiać, ale nie podchwyciła.
She wasn't jumping.
Why don't you want to talk to me?
Dlaczego nie chcesz ze mną rozmawiać?
Well, I didn't say I didn't want to talk to you.
Nie powiedziałem, że nie chcę rozmawiać.
You don't want me to talk to you?
Nie chcesz, żebym się do ciebie odzywała?
See, now she was twisting it all around.
Odwraca kota ogonem.
How can you be friends if you don't want to talk to somebody?
Jak można się przyjaźnić, nie rozmawiając ze sobą?
Hey, what's going on here?
Co się tu dzieje?
Uh, I don't understand this. What's so awful about talking?
Nie rozumiem, co jest takiego strasznego w rozmawianiu.
Hey, Arnold.
Arnold, co to, miesiąc miodowy?
Looks like honeymoon time. Hey, Arnold, you popped the question yet?
Poprosiłeś ją już o rękę?
Ha ha, very funny.
Bardzo zabawne.
Hey, uh, Farky, uh, why do they call these things pigtails?
Farky, dlaczego to się nazywa mysi ogonek?
It was horrible.
To było okropne.
I wanted to tell them to knock it off, leave her alone.
Chciałem im powiedzieć, żeby się od niej odczepili, żeby zostawili ją w spokoju.
And Margaret, I wanted to scream at her.
A na nią chciałem nakrzyczeć, dlaczego musiałaś być taka dziwaczna?
Why did she have to be so weird? Why couldn't she just be normal?
Czemu nie mogłaś być normalna?
I wanted to say something, but I didn't.
Ale nie zrobiłem tego.
I couldn't.
Nie mogłem.
It was Margaret who did the talking.
To Margaret przemówiła.
I thought you were different.
Myślałam, że jesteś inny.
And so, that last day of square dancing,
I tym sposobem ostatniego dnia nauki square dance tańczyłem sam.
I danced alone. Maybe if I'd been a little braver, I could have been her friend, but the truth is, in seventh grade, who you are is what other seventh graders say you are.
Może gdybym był trochę odważniejszy, mógłbym zostać jej przyjacielem, ale prawda wygląda tak, że w siódmej klasie jesteś tym, za kogo uważają cię inni siódmoklasiści.
The funny thing is, it's hard to remember the names of the kids you spent so much time trying to impress.
Zabawne. Trudno jest sobie przypomnieć imiona tych dzieciaków, na których chciało się zrobić wrażenie.
But you don't forget someone like Margaret Farquhar, professor of biology, mother of six,
Ale nigdy nie zapomina się kogoś takiego jak Margaret Farquhar, profesora biologii, matki sześciorga dzieci, przyjaciółki nietoperzy.
friend to bats.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Beata Rodewald-Mazurkiewicz na podstawie tłumaczenia Piotra Andrzeja Majewskiego. Czytał Marek Ciudel.